A my nie wrzuciliśmy tego samego, ja wrzuciłem co innego, aha.
Aha. Wojtek Gola w alternatywnej rzeczywistości. Nawet jest jakieś podobieństwo. Tiger Gola.
Tiger, nie, Gola Bonzo.
<laughs> Może Illaoi teraz wyciągnę. Macki są dłuższe. No nie wezmę tu Illaoi, widzowie. Bo jest Bart Ezreal. Takie nieprzyjemne combo. So we take this guy. To jest Bard top niby. To wydaje mi się, że w ogóle mega useless jest ten Bard top. Bezużyteczny będzie.
<laughs>
Yorick, śmieją się z niego, że Yorick. Śmieją się. Śmiejcie się, kurwa. Śmiejcie się. Zaraz wam nie będzie do śmiechu.
Ostatnio rozjebało, widzę, to już mówiłem. Dzisiaj Suchar wszedł na stream do Random Bruce'a i Random Bruce powiedział, że raz w tygodniu myje zęby tylko. No wiadomo, pewnie jajca. Ale najśmieszniejsze było to, jak kurwa pewnego razu on tam siedzi i tak zdycha z tego bólu zęba, zdycha, zdycha, bierze sok jabłkowy, <laughs> popija go, mówi, że dalej boli, nic nie pomaga, po czym sięga drugą ręką po epeta i bierze bucha. Kurwa, myślałem, że się zesrał.
I też nie pomogło!
<laughs> Też nie pomogło.
<laughs>
Myślałem, że się zesrał ze śmiechu.
A to o kim mowa jest?
O Random Bruce'ie.
O.
Brusik mówi, że ma chorowite zęby, ja co chwilę patrzę, on czy jakąś kolę pije, jakiś ten, epeta pali. Na pewno papierosy nie pomagają chyba zębom, co?
On na pewno nie. Znaczy, nie wiem na ile, na pewno przebarwienie powodują, ale przede wszystkim cukier jest bardzo szkodliwy na zęby. Bardzo szkodliwy. W ogóle Bruce to ma taki tryb życia, że chuj. Dobrze, że tą siłownię coś tam się ruszył, pochodził, bo... No nie, no niedobrze, niedobrze. Wydaje mi się, że z roku na rok tylko byłoby gorzej u niego.
Tak jest niereformowalny i mu się już nie da pomóc. On jest przesiąknięty tym streamem.
O kurwa.
Dzięki, Awansuba. Oj. Ja pierdolę, <laughs> ale się zesrał.
Aaaa, XD, XD, XD! Wiesz, że mi się pojechał Ghost z Flashem ogólnie tutaj?
No bo tak mi się wydawało właśnie.
Tak.
Będzie bitka, Krzywiu?
Piesek het nie malulu kociak
Będziesz musiał zejść?
Wiesz co, nie mogę na razie, bo nie mam guli, jestem spuszowany.
kociak kociak.
Ale...
Czy mogę? A mogę zaraz zejść? Kurwa. Bo ja jestem mam piąty level, jestem trochę useless jeszcze.
A my to walczymy o to i tak? Ja bym to walczył o to.
Ja to frizuję.
Kurwa, serio? No dobra, to cofam.
Ale mogę iść, no nie, możemy się napierdalać, dobra.
No to chodźmy, no.
Dam tu gulę.
Bardzo dobra.
Oj.
No do pita wszedł, do pita wszedł. Idź pierwszy. On nie ma flasza, pamiętaj, nie? Tu w krzak możesz w jego właśnie.
Dobra, ja cofnę.
Ja biję Wojdaba.
Mam erkę. Stary, to dużo zmienia.
Dobra, no to bijmy się tutaj.
Idę.
Mam ją triumf? Nie mam.
Mam, zabiłem.
Dobra, zajebioza.
Padła. Kurwa, ale ruchanie dostali. Ten gość Bard na Bardzie to się nie popisał. 16 milionów 02.
No ale to jest Bardinet, on tak gra. Ja zaraz na bota będzie szedł.
No powiem tak, to daje wieżę na topie. Spoko! Bruce zrobił w ogóle 20 wyjebek w 30 minut, no.
20, no. Dobra, mamy smoka.
<laughs> Dobra. Ja pcham górę.
Bard bot jak coś.
Ta, ja pcham górę, ja pcham górę. No to tak, on traci cały tower na topie, nie?
Czemu Quey ucieka? No dobrze, push, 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 push.
To, co on odpierdala, to mimo nie opłaca się.
Nie, on tak. Ja z nim grałem parę razy, to fajnie się z nim grał. Inwajdujesz bota i wiesz, tak jakby tego Barda od level 1 na topie nie ma.
Dobra. A był na początku. Ja po prostu pchałem chyba.
Kuźwa. Ale mnie dyma, no. To ta gra nie jest tak łatwa, jakby się wydawało. Tam może Viego ci wejść na plecy.
Wiem, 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 ale mam tego pinka, więc jakoś tak w miarę under control to chyba.
40 sekund do robaczków. Jakbyś mógł cofnąć przed nimi, to byłoby super.
Tak, cofam.
O kurwa, Małka ma trzeci poziom.
O kurwa! Ty! A jak on to zrobił?
Nie wiem, ty, to jest niemożliwe.
Niemożliwe to jest, no.
Bard musi być tak OP. Tak intuje ten Bard, jest taki useless i tak wygrywa gry, no niesamowite.
Nie, no nie wygra tej gry.
Ale wy, jakiś tam wygrywa. Siema, cześć. Wszystkim. Ładnie. O! Ten Hwei taki obsrany.
Nie! Kurwa!
Ten Hwei obsrany taki straszny. W ogóle nie pomaga w tych walkach, też tak miałem.
No mógł.
No. On stoi na full HP i się patrzy.
Ach, szkoda.
Robimy smoka, to puść tego, możesz puszczać tego topa, mi się wydaje, wiesz?
Ta, puszuję, puszuję, puszuję. Ja będę cały czas puszował właśnie, to jest moje zadanie.
No tak, mamy 6 void grabs, to możesz puszować. Tam Viego możecie wyjść z bazy, ale...
Okej, jest Viego, jest Viego, jest Viego.
Aha, my tu wygrywamy chyba? Ciężko powiedzieć w sumie. Ten Hwei jest totalnego reporta, on jest tak się boi czegokolwiek.
Nie, no bez przesady, że do reporta, ale no boi się, boi się, to prawda. Ej?
Zabrał. Nie.
Dostał.
Teraz nie walka mi wymaga. Dojeżdżamy, sukę. Leży, jeden. Walczymy tu, walczymy tu, uważam, że to dobra walka. Dobrze, kolejny.
Nie! No kurwa, Ezreal mnie goni, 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 goni. On w środek teamfightu biegł, ale no nic. Padłem.
No Virtus Pro też było rosyjskie chyba, czy nie?
Mam Dianę. Kurwa, 1 HP, ale uciekła.
Oj, dupa.
Nie wiem, czy możemy.
Możemy. Ja pozwalam. Dawaj.
To tower weźmy. Dobra, dużo bijemy.
Go dalej.
No, go dalej, go dalej.
Coś tam uderzyliśmy, no. Go tower chyba, czy nie? A nie ma tego.
O kurwa!
No i dupa.
Viego tu jest. Viego we mnie flashnął i zerkował. O, padnę.
Ja ci pomogę.
Flash RK, kurwa! Przez ścianę Ach, dobra, no nie miałem 0,1 sekundy recalla.
Jakby wiedział. Nie jest na skilliwie tego Queya, ale debil, ale debil. O! Daj mnie. Uuu! O kurwa, ja mam 5k golda.
Niezły gang poleciał.
Puść dalej, Krzychu.
Nie no, ginę.
Puść, tyle fabryka daje.
Trzech tu jest. Jestem zadowolony. Viego jest u mnie.
Puszu, puszu, puszu. Dawaj next time sprawdź.
No.
Nie, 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 nie.
Padłem. Ale trzech na topie. Idę. Ja go i łapię, jak łapię, jak łapię.
Uuu! Ile dla ciebie?
Ma slowka, ma slowka.
O Jezu!
Dobra.
Legendary.
A co wy chcecie tam? Inhibitor? A. Ja se pcham tutaj grzecznie. No nie wiem, kurwa, lipa te dwóch padło. No, spierdalam stąd.
Nie, no ja wziąłem normalnie dwa i chyba i zabiłem trójkę.
No ja nic nie zrobię chyba teraz. Muszę się wstrzymać.
Niezły, niezła ta Shyvana. Bo myślę teraz, że nic nie zmienili na Shyvanę, ale wam powiem tak. Znerfili Hydrę, więc Shyvana straciła jakichś tam przeciwników potencjalnych. Te itemy dostawał nerfy, Sundered Sky i tak dalej. I jeszcze tego ten atak speed z tego Q jest totalnie OP.
O kurwa.
Nie, żartuję, ale możesz napisać komentarza. Ja pierdolę, movement speeda mam. To wygrywamy?
No.
No tak, tak. <laughs> Chodź tu. O.
Aj.
Tak jest dead. I znowu movement speed, pyk, bomba. O.
Dobra.
Ej, ej, dostaję tyle movement speeda z tego W.
<laughs> Nie no.
Oj.
O kurwa! Nie no. Viego mnie robi, Viego mnie robi, Viego mnie jednak zabija.
Oj, nie skoczył teraz. No mnie też. Ej, ej, bo się zaczyna robić ciekawy. Jakoś tam deepa
A, w sumie to tak. To, o kurwa, jeszcze tutaj midem zginie i bot.
No, i teraz Nashora wezmą.
No. Odjebałem, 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 odjebałem. Ja nie wiem, czy mogliśmy kończyć grę, no nie wiem.
No, chyba jo, ale dobra, whatever.
Mogliśmy? No my bad. Blue buffa wzięli wszyscy.
Spokojnie, spokojnie. Oni dostałem bardzo mocne bęcki ode mnie. O, dostałem problem, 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 o kurwa.
To nie jest dobre, to nie jest dobre. Wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie. To nie jest dobre, to nie jest dobre. Ezala? Ładnie.
Ja ginę chyba.
Nie, to jest dobra walka chyba. To czemu ci nie pomagają?
Kurwa, ja żyję.
Kurwa, useful ten Yorick.
Ja pierdolę. Ty, no silny jakiś. Czekajmy, a chuj nie ma many, chuj nie ma many, nie bij się, nie bij się, nie bij się, ryba.
Dla Widawiego nie. Oj, oj, oj. Oni chcą się bić.
Musimy spierdalać, musimy spierdalać. 4 na 5. Cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy. Bo widzisz, bo oni próbują bardzo. A fajnie jakby się udało w piątkę zawalczyć. A bijesz się jednak, kurwa mać.
Jestem chyba.
Ja pierdolę, nie pomożemy ci.
O, ale odjebałem kaszanę, stary, no, no.
Ale się odjebał, no. Kurwa, dobra, chuj, lecimy w walkę.
Dobra, nie żyje jeden?
Ja muszę spierdalać, bo też nie padnę.
O kurwa, wychodź, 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 przegraliśmy. Ja zjebałem.
Strollowałeś gierę, stary. No.
<laughs>
A jeszcze mówię, cały czas, nie bijmy się, nie bijmy się. I jak wiesz, wałkuję, kurwa.
No wiem, ale ja mówię tak, mam R-kę, mogę wbiec, nie?
Nie, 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 nie może.
Ale może skończą szczerze, wiesz?
Ja tepnę, może zbackdooruję, czy nie?
Go, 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 go! Go, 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 go!
Bo robię to.
On będzie przerywał. Stop the box, stop the box! Oni cofają, wiesz?
Dobra, biorę inhibitor i spierdalam.
Ezreal, Bard są na midzie, Ezreal, Bard są na midzie. Powtarzam, Ezreal, Bard są na midzie.
Ja cofnę, ja cofnę, ja cofnę, cofnę, bo na pewno ktoś cofa, na pewno ktoś cofa, już Diana jest, widzisz? I spoko, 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 dobra.
Diana jest, dobrze.
To teraz nie strolujmy i będzie zajebiście. 5 na 5 wygramy, no, tylko...
Ja się poczułem się, no tak łatwiej, no.
Tak, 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 no rozumiem, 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 rozumiem. Też dużo gadasz i że wiesz, mogę się O kurwa, mam je Bard.
O kurwa, tak idziesz? <laughs>
Żyje? Nie, nie żyje.
No chyba nie, ale GA się straci. Kurwa, czekaj, obronimy cię, można GA.
Nie, obronicie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie.
Zostawmy, no, zostawmy go, zostawmy go, zostawmy go.
Ale dobra, jesteśmy w grze, to oni nas nie skończą. Nie, nie backdoorujmy chyba, po prostu się brońmy, po prostu się brońmy, jak wstanę, to wygrywamy walkę i będzie zajebiście. Ja nie mogłem stamtąd uciec, widzowie, ja nie mogłem po wzięciu chyba uciec już za bardzo, bo Bard był na plecach, Nautilus był na plecach.
Ja bym chciał, że mogłem. Nie, jakbyś. A, bo nie mogę. Erkuję w nią, przepraszam.
Nie, dobra. Chyba git. O, Nautilus, Nautilus po lewej, o, biego.
Ej, ej, ej. O, co się wylał, to jego! Do loda!
O! Tepnął Bard? Nie, to jest Ezreal.
Jest Ezreal.
Nie, nie wiem, no nie ma, nie jest goły Nexus, więc kurwa, po prostu olejcie inhibitor, olejcie inhibitor, błagam!
No, no. Można to wziąć. Whatever, ja wezmę.
Kurwa, nie, nie ma po co, bo zaraz Diana wstanie i strolują.
To ja wziąłem.
O dobra. A dobra, jednak ty dużo bijesz. Faktycznie. Uff. Ale nie no, gierka w kurwę trudna była.
No nie wiem, mi się wydaje tak.
Była. No wie...
Cały czas warunki kontrolowane były.
Tak. No. W miarę tak, no te smoki wzięliśmy wszystkie. To dużo dało. <laughs> No jest okej, jest okej.
Lubisz Wardęgę?
Nie jestem jakiś, wiesz, gigafanem, ale tak sobie pooglądam, jest w porządku. Ale też taki trochę... Cwany Wardęga taki trochę jest, co? Taki lisek.
<laughs>
Ej, to jest sprawdzian dla tej pani. Bierzemy ją na testa.
Myślę, że Illaoi to jest do chuja niepodobna.
Gościu, a widziałeś, co jej zrobili?
Średnia taka, nie. Nie.
Nie wiem, ale się wypowiem. No Rybson.
<laughs> Klasycznie, moje motto.
Klasik.
Jak to mówił Dis?
Zwiększyli jej ręcz na mackach o 125.
O Jezus, i co teraz? To nas OP?
No, ma większy zasięg z Q i z macek, które są przy ściankach, więc to może trochę zmienić.
<laughs> Lisi top. No i teraz Illaoi jest najlepsza w takich momentach. Ale daleko od macek jesteś.
Nie, na drugim levelu to nie. Ja miałem Ghosty zamiast Flasha, stary. Nie no, odjebałem. Kurwa, odjebałem.
Ale faktycznie tak spojrzałem na tego topa na chwilę, to ten ręcz macek widać, że że to się zwiększyło.
Właśnie nie też z Q zwiększyli ręcz, ale chyba tak. Ciężko mi to ocenić.
O!
Bo to też jest po prostu uderzenie macki tak naprawdę.
Dość macka niby, no.
Ale chyba nie.
Ciekawe, ej. Chyba nie, myślę, tylko na pasywie.
Nie, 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 chyba nie. Tylko z tych zwiększyli, aj. A szkoda, myślałem, że Q też zbufowali, wiecie? Nie, tak myślałem.
Nie ze wtyki ma się krzyku, że pod niego bufy zrobili?
Trochę ta.
No śmieszny, nie, taki śmieszny patrz w sumie. Yorick, no i Loi. Ej, kurwo, jaka długa jest ta macka teraz!
Długa w chuj. Jaki fiut, taka macka! Kurwa, dobra, tyle.
Bijesz się o to? Jeśli z nim bije?
Ej, o kurwa, odjebałem. Albo dobra, nie?
Przecież nie bijesz nim?
Nie, kurwa, tak blisko! Stary, wbiłem szóstkę, dałem R-kę, ale nie uderzyłem raz mackami. Zabiłbym. Mega szkoda, mega szkoda, no mega szkoda.
Lol.
Słabiutko tu wygląda. Kto to wrzucił? Szybko sprawdzimy. Carbon. Nie no, Carbon. To ktoś za donate'a wrzucił, czy za to, bo to nie wierzę, że to wrzuciłeś sam. Carbon, jak się stało to, że taka piosenka wylądowała na requestie? Ktoś to wykupił za punkty?
A jaka piosenka? Nieładna?
Mega chujowa. Mamo wsiki w dupie się po prostu nazywa i gość krzyczy. Widz kupił.
Zajebista jest.
Tak?
To jest ten, ej, nie Jakula, tylko...
Klekotek.
Klekotek, no właśnie.
Nie, nie dam rady go przesłuchać. Widzowie, taka muza, no niestety będzie skipowana. No kurwa, nie dam rady przecież. To ktoś specjalnie to wrzucił, bo wie, że ja tego nie lubię. Na złość chciał mi zrobić widz. Niemiło.
Z hamstera zdjęcie wzięli, aha.
Ej. No zobacz, no nic, kurwa, zdejmowali mnie. I Volibear szóstkę miał.
Ja sobie trochę w tyłach, nie?
Ja też, niestety.
Ale oni trolują, trolują, ej, trollowali, trollowali oni tam.
Właśnie chyba nie.
Tak, bo ma trójki.
Ale Lee Sin ma Erkę, pamiętajcie. Lee Sin ma Erkę, Volibear nie ma. Lee Sin ma.
Kopnie go.
No.
Oczywiście, że go kopnie, kurwa.
Ale macie tego, Voliberka. Shutdownik w sumie.
Kurwa, ale ej, ten mac miał mega duży zasięg teraz, bardzo duży jest, no.
Mają, pa, boom! Ja bym zerkował, to go zabijam może.
No, chyba byś go zabił, stary, no, no.
Mogłem zerkować powietrze, nie spodziewałby się tego.
No.
Mogłem, kurwa. To jest taki naprawdę dobry już play.
To jest jak triczek, no.
No.
<laughs> A co sądzisz o tym, że Fubu ma do ciebie spięcie?
Kto ma spięcie?
Fubu.
Ojej, to w ogóle nie ze mną, to są jakieś stare dzieje. O kurwa.
Spokojnie, ja tu idę, spokojnie, spokojnie, luźno. Tylko nie daj mu się leczyć, nie? Co, on W nie maksuje? Ja go mała jest dead. No nawet close.
Kurwa! 5-0 na Lee.
I ten Triforce nie jest twoim zdaniem useless ten Triforce?
Ale jest zajebisty w chuj. Testowałem wszystkie itemy na start i nie ma lepszego.
<laughs> No nie, mi się wydaje, że to gówno jak chuj, nie?
Tak ci powiem.
No dobra, mów go tam.
Nie, no ale... No nie, jest bardzo dobry, zaufaj mi.
No, no dobra.
Patrzcie to, teraz pokażę wam sztuczkę na...
No, no. Mi się pomyliło, ja zapomniałem, no tak, to streamerka jest, a nie ten.
O kurwa, jednak nie.
Dobra, my bad, sorry, sorry. Ale
Adamerk. Zobaczymy, czy coś się stanie. Nie padł jednak na tej RC. Dobra. Może się shielda dał albo R-kę wcisnął.
to jeszcze zwa, nie wiem. Chcesz z zagranicy. Ja właśnie, ja nie, bo ja to sobie kota kupiłem, okazało się, że mam finalnie alergię i tak jakby tego kota wzięła mama. I ten kot tak jakby dla moich rodziców całym światem, człowieku.
Kurwa, no.
Jak ten kot kiedyś odejdzie, to ja nie wiem, co się stanie.
Już jesteś im niepotrzebny teraz, tak, ryba? Teraz kot przejął twoją rolę.
Nie, no mama ten, piszę, dzwoni do niej. A ja mówię do mamy tak, mamo, kurwa, znaczy bez tego kurwa, mieszkamy 2 kilometry dalej, no bez przesady, no.
<laughs>
Ona mi tak, zadzwoń czasami, pogadaj.
No fajnie. A chodzisz z mamą na przykład, nie wiem, na jakieś kręgle albo takie rzeczy?
Nie, na żarcie, kiedy pójdziemy do kina. Ostatnio byliśmy na śmierć, tak jakby, tak turystyczny, co to było? Śmierć w Wenecji? Śmierć w Egipcie? Śmierć na Nilu?
Trzech top.
Konfidentką. No można i tak, nie?
Teraz tak, a nie, już się chyba skończył ten. Biedne istoty, mega pojebany film.
Fajny?
Spoko, bardzo taki inny, unikalny, ciekawy experience. Na pewno w kategorii dziwnych filmów, ale fajnych. A oglądałeś Sraken Pierdaken i jak ocena?
Popcornu pojeść. <laughs> Jaki nick w ogóle?
Sraken Pierdaken, no. Losowy.
Ja rajduję tylko Mamona. I mikrocypka.
Dlaczego Mikrocypek nie jest czarkiem official? No bo on się wstydził tego, że walił kołnika, ale to już ma wyjebane. Strona hejterów.
A tam.
A wiesz, to jest mega smutna historia z tym kołnikiem.
Mi się wydaje, że przede wszystkim jak jesteś mikrocypkiem, to masz w ogóle przejebane i no nie dziwię się, że w pewnym momencie, w sensie może mu odjebać od tego, że nie może znaleźć dziewczyny na przykład, czy coś.
<laughs> Nie, nie. Nie, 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 to było tak właśnie, że to chłopek się podał za kobitkę.
A!
I złapał te filmy i potem je wiesz.
Dobra. Na twoje ryzyko. Ale czuję, że tu spróbujemy gierkę, nie? Tak czuję. Nie mam erki, pamiętaj, ja się to nie, ja już to wypierdalam, ja już to wypierdalam.
Grałem pod turnę, odwróć mi. Spokojnie, spokojnie.
Żegnam się.
My to wygrywamy, stary.
Dobra.
Tam coś smaży.
Dobra, jakoś poszło. Masz rację. Ty, nie spodziewałem się, że aż tak silni. Bo tak wiesz, w skorze nie wygląda najlepiej ta gierka, nie?
No.
Ale jednak te fighty wyglądają dużo lepiej.
Ale bombę dostał. Ja że go zhakowali czy coś.
Ja spierdalam.
To prawda, że robiliś lodzika dla Arquela w Toy Toyu. No powiem ci, nie słyszałem takiej wersji wydarzeń jeszcze.
Widzowie snują, że biseksem jesteś, nie daj się.
Ja jestem biseksem w chuj.
<laughs>
Mam na to 20 stron wariografu. A widziałeś tą przeróbkę z Wojtkiem Golą? Co tam odpowiada na pytania? I czy ma, nie. Czy podniesiesz pan kiedyś na widok mężczyzny? Jest taki Wojtek Gola, siedzi, siedzi i po chwili jest tak. <laughs> I taką łapkę pokazuje śmieszną.
<laughs> Nie, nie widziałem tego.
No to weź ktoś to znaleźć, widzowie. Nie? Ja pierdolę, ta ile jest jakieś OP.
No, ale tu już padłem.
Padłeś, powstań.
Tylko czy Volibear to się nie rozpędzi? Chyba nie, albo tak. Chyba giną. Ale może?
Spoko ludzi. Bohater jest tu.
O, spalił się.
No coś tam palę.
No.
<laughs> No, podrzucę to Krzykowi w tym.
Wojtkiem Golą.
Ja pierdolę, to jest tak mocny film, stary.
Jest pan biseksualny?
Ale już znam to. W sensie, spoiler poleciał.
Tak.
Czy podniecają pana mężczyźni?
Tak.
A to co, że jak usłyszałeś, że powiedziałeś prawdę, to zeszło ciśnienie, tak?
Ja wiedziałem, że powiem prawdę, ale do mnie doszło może, że wiesz, że może też zeszło ciśnienie, ale też do mnie doszło, że jakby stary, że siedzi to we mnie mocno, że to jest stary, że ludzie potrafią tak ci mówić.
No. To ja tak miałem tak samo i też się raz spłakałem, jak zająłem hajs na schroniska.
No domyślam się.
<laughs> Jeszcze Wardęga dostał po ryju.
Czy jest pan biseksualny?
No właśnie, wiedziałem.
I żegnam się. Dziękuję za dzisiaj.